Witam w kolejnym odcinku na kanale. Zaczniemy sobie oczywiście od takiego disclaimera, że ten odcinek, ani żaden kolejny na kanale nie jest tutaj poradą inwestycyjną w rozumieniu ustawy, ani żadnym doradztwem inwestycyjnym i niczym w tym stylu. Po prostu to są moje prywatne opinie i odcinek ma charakter informacyjno-edukacyjny.
Nie współpracuję z żadnymi brokerami i za żadne pieniądze, także proszę nie pisać do mnie na maila, nie wysyłać propozycji nawiązania współpracy, ponieważ nie jestem tym zainteresowany. Ja zarabiam na rynku, a nie na linkach afiliacyjnych. No siemanko, witam serdecznie, z tej strony Jakub Inwestor. Witam w kolejnym odcinku na kanale. Tym razem odcinek w tematyce nieruchomościowej o tytule Dlaczego spadają ceny mieszkań? Już Wam mówię. To będzie trzeci odcinek już na tym kanale na temat nieruchomości. Szczególnie polecam odcinek z długoterminową analizą rynku nieruchomości w Polsce. Jest taki odcinek tutaj na kanale. Część z Was nawet tam pisała w komentarzach, że to jest najlepsza analiza rynku nieruchomości w Polsce, jaką kiedykolwiek widzieli. I moim zdaniem to jest faktycznie dobry odcinek, także polecam każdemu, kogo tam interesuje przyszłość polskiego rynku nieruchomości. Taka długoterminowa przyszłość, tak? A teraz zastanowimy się nad tym, dlaczego obecnie spadają te ceny nieruchomości, czy przynajmniej dlaczego nie rosną, tak? Chociaż ja się spotkałem w ostatnim czasie z serią, wręcz z zalewem gdzieś tam alarmistycznych artykułów w prasie tutaj krajowej, właśnie z takimi tytułami gdzieś tam: dlaczego spadają ceny mieszkań? Szok, szok na rynku nieruchomości. Dlaczego ceny nie rosną? Co się dzieje, prawda? I tak dalej, i tak dalej. No i ja wam powiem, co się dzieje. Ja wam powiem, co się dzieje, bo ja odnoszę takie wrażenie, że nikt nie wie, czemu faktycznie te ceny mieszkań gdzieś tam się korygują delikatnie, tak to nazwijmy. Ja uważam, że wiem, co za tym stoi. I właśnie w dzisiejszym odcinku o tym powiem, jaka jest przyczyna tego, jaka jest realna przyczyna tego, że te nieruchomości, bo tutaj będziemy konkretnie mówili o tym, że po raz pierwszy od wielu lat nieruchomości rok do roku w Krakowie i w Warszawie spadły. Czyli w dwóch, można powiedzieć, największych polskich miastach cena rok do roku, nie miesiąc do miesiąca, tylko rok do roku spadła i to, no tak tutaj sugerują różne gdzieś tam tytuły, że to jest taki kopernikański przewrót trochę i ludzie się tutaj zastanawiają, szczególnie ci różni tam autorzy tych artykułów, co się dzieje tutaj. No i ja wam powiem, co się dzieje, bo odnoszę takie wrażenie, że Naprawdę w dzisiejszych czasach mamy bardzo dużo takich ekspertów, którzy są takimi trochę pseudoekspertami, którzy gadają byle gadać, paplają byle paplać, natomiast nie widzą prostych korelacji, nie widzą prostych związków przyczynowo-skutkowych, co z czego wynika, tak? No i ja powiem moim zdaniem, w mojej opinii, dlaczego te ceny faktycznie nie rosną, a nawet lekko spadają. Także zapraszam na odcinek. No dobrze, i najpierw, żeby zrobić takie wprowadzenie w ogóle do dyskusji, no to ja pokażę przykładowy artykuł właśnie, korzystając tutaj z prawa cytatu, z serii całej tych artykułów właśnie odnośnie tych spadków cen. Zobaczcie, tutaj mamy na Bezprawniku taki artykuł. Zaskoczenie na rynku nieruchomości. Tej zmiany raczej nikt się nie spodziewał. No rzeczywiście. I teraz patrzcie. Wzrost cen nieruchomości nie jest czymś, co kogokolwiek zaskakuje. Czyli <laughs> jak widzicie tutaj, autorka tutaj zdaje się sugeruje, że to jest zupełnie naturalne. Zdziwienie może zatem wywołać fakt, że po raz pierwszy od 3 lat ceny mieszkań w dwóch największych miastach w Polsce spadły. Szok, niesamowite, normalnie szok. I to nie w porównaniu do poprzedniego miesiąca, ale do analogicznego okresu poprzedniego roku. O jak dużym spadku cen mowa? I zobaczcie, spadek cen nieruchomości w Warszawie i Krakowie i to w porównaniu do 2024 roku. Chwilowa korekta cen nieruchomości widoczna pod koniec i na początku nie zmieniła zbyt mocno sytuacji. Spadki były kosmetyczne i w dodatku nieodnotowane. Znacznie bardziej interesująca jest zatem informacja, że w Warszawie i Krakowie, dwóch największych miastach w Polsce, ceny nieruchomości w lutym 2025 spadły w porównaniu do analogicznego okresu zeszłego roku. I zobaczcie, wynika, że ceny w Warszawie spadły o 0,3% rok do roku, ale w Krakowie o 3,3%. Spadek jest no tutaj niewielki, no ale wszyscy, prawda, no skąd te spadki, skąd te spadki? I ja tak przeglądałem te gdzieś tam artykuły i tutaj chyba w tym artykule też nie ma to, co moim zdaniem naprawdę stoi za spadkiem tych cen. No dobra, w każdym bądź razie, no to przejdźmy już do konkretów, dlaczego moim zdaniem te ceny faktycznie zaczynają spadać. A więc tak, moim zdaniem, w mojej osobistej opinii, ceny mieszkań zaczynają spadać dlatego, że po prostu Najpierw zostały ograniczone, jak tutaj widzicie, artykuł mamy z money.pl, wakacje kredytowe w roku 2024. Doszło do ograniczenia, że po prostu mniejsza liczba osób mogła zacząć korzystać z tych wakacji kredytowych, a od stycznia 2025 roku wakacje kredytowe już nie istnieją. Czyli mówiąc wprost, kredytobiorcy płacą normalne raty wynikające z wielkości stóp procentowych. Czyli innymi słowy są dowaleni w końcu kredytowo, tak jak powinno być. Czyli po tak naprawdę no trzech, czterech latach, po 3 latach pauzy takiej, że państwo polskie wkroczyło w wolny rynek, dokonało interwencji absolutnie nierynkowej, bantustańskiej i wręcz takiej, że moim zdaniem to powinni się znaleźć winni w ogóle tego, bo to nie może być tak, że ktoś sobie odchodzi od wolnego rynku w pewnym momencie i bierze stronę w ogóle no jednej strony gry rynkowej, tak? To jeszcze będziemy za chwilę o tym mówić, jeszcze do tego wrócę, do tych wakacji kredytowych, bo ja uważam, że to najbardziej patologiczna w ogóle ustawa, jedna z najbardziej patologicznych ustaw w ogóle w historii Polski. Tutaj to w ogóle, jak dla mnie, to naprawdę politycy powinni za to beknąć w ogóle, że coś takiego przeszło, ale to będzie za chwilę. W każdym bądź razie, tutaj macie w 2024 roku, że to zostało ograniczone, te wakacje kredytowe. I to był taki pierwszy gdzieś tam już cios faktycznie w to takie trzymanie rynku, tak? No bo wakacje kredytowe przez to, że ci zakredytowani ludzie, tak, którzy mają te nieruchomości, nastąpił w nich cios. Tutaj konkretnie w tych, którzy mieli kredyty powyżej, gdzieś to było, zaraz moment, którzy mieli kredyty powyżej 1,2 miliona. Czyli jeśli wartość przekraczała, no to już nie mogli korzystać z tych wakacji kredytowej. To było gdzieś tam rozwiązanie, które zostało wprowadzone w 2024 roku. Natomiast w 2025 od początku roku już nie ma wakacji kredytowych. I to jest coś, co moim zdaniem tutaj zmienia jakby reguły gry, no bo faktycznie w końcu mamy rynkowe stopy procentowe dla kredyciarzy, czyli oni w końcu bulą tyle, ile powinni. I dlatego stąd moim zdaniem spadki cen, tak? Stąd spadki cen, no bo zobaczcie, one się zaczęły w lutym, czyli pierwszy jeszcze tam miesiąc, no wiadomo, jeszcze gdzieś tam powiedzmy Można było wziąć jakąś chwilówkę czy coś. Zresztą moim zdaniem ten wzrost chwilówek, bo też każdy się zastanawia, zobaczcie, jak ludzie nie kryją korelacji. Naprawdę my żyjemy już w tak uśmiechniętych czasach. To są proste korelacje, zobaczcie. Duży wzrost chwilówek. No i szok, zaskoczenie. Skąd ten wzrost chwilówek? Skąd jest wzrost chwilówek? No stąd, że ci ludzie, którzy płacili powiedzmy wcześniej raty jakieś tam śmieszne za te swoje kredyty hipoteczne typu 3,5 tysiąca, powiedzmy raty płacili, no to teraz pełną ratę płacą powiedzmy 7, nie? No i tutaj już muszą chwilóweczki brać. <laughs> Chwilóweczki już muszą brać. Dlatego tutaj nastąpił duży wzrost właśnie tych chwilówek. Dobra, także to jest moim zdaniem to, co się dzieje. Czyli z jednej strony mamy w końcu zaczyna się obniżka gdzieś tam cen na tym rynku nieruchomości, spowodowana urealnieniem stóp procentowych dla kredyciarzy z jednej strony, a z drugiej strony właśnie rosną też chwilówki, no bo oni nie mają na jakby te swoje raty i latają brać chwilówki, tak to widzę. No bo to jest, zresztą widzicie, akurat w tym momencie jest ten wzrost chwilówek, także to się jedno z drugim łączy. A teraz jeszcze więcej powiemy sobie o tych patologicznych wakacjach kredytowych. No dobrze, i teraz opowiemy sobie o tym jednym z moim zdaniem najbardziej bantustańskich programów w historii RP, czyli właśnie o tych wakacjach kredytowych, które no tak naprawdę przez kilka lat trzymały ceny nieruchomości, bo uważam, że to i bezpieczny kredyt 2% to są główne powody. Bezpieczny kredyt 2% to w ogóle podwindował, kiedy już te ceny nie chciały rosnąć, to on podwindował jeszcze jakby te ceny bardziej. Natomiast wakacje kredytowe to jest to, co zabezpieczyło to, że nie było spadków cen. Bo spadki cen nieruchomości by były i byłyby na 100%, tylko po prostu państwo dokonało interwencji i w wolnej grze rynkowej, gdzie była strona popytowa i podażowa, wkroczyło państwo i powiedziało: o nie, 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 o nie, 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 wy nie przegracie. Wy zakredytowani tutaj ludzie, wy nie przegracie. Wy, którzy oszczędzaliście, czekaliście na okazję, czekaliście na swój czas, nie braliście kredytów hipotecznych, bo wiedzieliście, jak działają stopy procentowe, znaliście ryzyko stopy procentowej, wiedzieliście, że jak te stopy wzrosną, to tym zakredytowanym wzrośnie na przykład rata kredytu o 100 czy 120% czy o 200. Znaliście, Byliście biegli ekonomicznie, wiedzieliście, jakie wiąże się z tym ryzyko. Wy przegracie. Wy przezorni ludzie, wy oszczędzający ludzie, wy, którzy myśleliście, wy przegracie. Idioci zwyciężą. Ci, którzy nie wiedzieli. Ci, którzy, a może inaczej, wiedzieli, ale jakby mieli to gdzieś, tak? Byli nieodpowiedzialni. Oni zwyciężą. Oni zwyciężą. My, prawda, tutaj jako państwo polskie pokryjemy im te raty kredytów, tak? Czy przesuniemy, no ale to w każdym bądź razie wiadomo, o co chodzi. Chodzi o to, żeby oni nie płacili, nie bulili tych rat, żeby po prostu nie było licytacji komorniczych. Ci ludzie powinni przegrać. W Polsce od 2021 roku do maksymalnie końca 2022 roku powinniśmy mieć ze 100 tysięcy mieszkań na rynku. Powinny być licytacje komornicze jedna za drugim. Te mieszkania powinny być za pół ceny już dawno. I tylko i wyłącznie program wakacje kredytowe sprawił, że nie doszło do dramatycznych dramatów życiowych, do gigantycznych spadków cen i do tego, że Polacy by po raz kolejny się przekonali o tym, że nieruchomości wcale nie są takie rewelacyjne i świetne, jak tutaj wielu ludzi je maluje. I dlaczego ten program był patologiczny? Przede wszystkim brutalne wejście przez państwo w grę rynkową pomiędzy posiadaczy nieruchomości i potencjalnych nabywców. Nie może być w ogóle, co to jest za pomysł, że państwo wchodzi w grę rynkową, bo to jest gra rynkowa, tak? Bo okej, że tamci, prawda, zakredytowani, że oni mieli problem, tak? Że pojawił się u nich problem, że oni teraz będą płacić dwa razy więcej, tak? Ale ktoś czekał na to. Ktoś czekał na to, że tak się może zdarzyć, tak? I on grał na to, że oni się wydupcą. I tu nie może się pojawić państwo i powiedzieć: nie, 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 wy nie wygracie. A dlaczego mają nie wygrać? Powinni wygrać, bo oni byli mądrzejsi. Oni byli mądrzejsi, oni czekali z kasą na nich. Czekali na tych frajerów z kasą zakredytowanych i chcieli wykupić za bezcen. I powinni wygrać. Bo tak, bo to jest wolny rynek. A nie, że państwo się wpierdala i bierze stronę jednej strony. To jest patologia, to jest bantustan. To takie jest w krajach jakiejś Afryki subsaharyjskiej, <laughs> że wchodzi państwo i decyduje o tym, jakie mają być ceny nieruchomości, czy kto ma zwyciężyć. Nie ma prawa. Nie ma prawa państwo wchodzić w takich sytuacjach w rynek. Tak? Także to nie mogą się dziać takie rzeczy. Drugi punkt. Opowiedzenie się po stronie tych, którzy powinni przegrać. No to już jest w ogóle jakby totalna patologia. No bo <laughs> została wzięta strona tych, którzy powinni przegrać. Tych głupszych, tak? Którzy źle policzyli. Źle policzyli, źle jakby obliczyli. A nawet jeśli oni się liczyli z tym, że te raty mogą wzrosnąć i ich było stać na to, no to po co im państwo pomaga? To po co im państwo pomaga? Niech zobaczą, jak działają stopy procentowe. Niech się nauczą, niech płacą 2 razy większe raty. Tak? Już abstrahuję od tego, że generalnie jeśli kogoś stać na kredyt hipoteczny, to nie jest najbiedniejszy gdzieś tam człowiek w Polsce, bo najbiedniejsi ludzie to nie mają zdolności kredytowych <laughs> i tak dalej, więc ja nie rozumiem tutaj, dlaczego państwo musi interweniować za każdym razem, kiedy komuś na rynku nieruchomości oj, może stracić mieszkanie czy coś takiego. No to trudno, no. Takie jest życie, nie? Dzieją się różne rzeczy, tak? Kogoś rzuca dziewczyna, kogoś rozjedzie samochód, kogoś... Naprawdę ludzie mają większe problemy niż to, że ojojoj, będę płacił 2 razy większą ratę kredytu. No trudno, no. To jest powód do tego, że państwo tutaj wchodziło i interweniowało? No proszę was. Dalej, czysta idiokracja, poparcie przez państwo kretyńskich decyzji konsumenckich i zganienie zdrowego rozsądku. No czyli to, o czym mówię, czyli została wzięta strona idiokratyczna, czyli została wzięta strona ta, która powinna przegrać, czyli głupota, po prostu wygrała głupota. W wakacjach kredytowych wygrała głupota. Wygrali ci, którzy powinni przegrać, a ci, którzy powinni wygrać, ci, którzy czekali na tych zakredytowanych frajerów, żeby się wdupczyli, oni nie wygrali. I to mi się nie podoba. Państwo nie powinno brać, nie powinno popierać jakby idiotów, nie powinno popierać jakby przegranych tematów, tak? Ja nie mówię, że teraz, że każdy, kto, nie wiem, brał kredyt hipoteczny, jest idiotą, tak? Tylko chodzi o to, że ludzie powinni ponosić jakby konsekwencje swoich decyzji. I nie może być tak, że z jakichś powodów bierze państwo się do gry rynkowej i wchodzi pomiędzy uczestników tej gry. Wzięcie strony głupszych, ale niekoniecznie biedniejszych. No bo tak jak mówię, to nie jest tak, że wszyscy ludzie, którzy mają kredyty hipoteczne, to im państwo musi pomagać, bo tam była masa ludzi, których było stać na te 2 razy wyższe raty i nawet na 3 i na 5 razy wyższe raty by ich też było stać. I oni też mogli sobie zawieszać te raty. I zresztą tutaj w ogóle nikt nie powinien mieć takiej możliwości, bo tak jak mówię, to jest powinien być wolny rynek stuprocentowy, powinna być gra rynkowa do końca i po prostu jeśli źle policzyli, jeśli źle obliczyli, powinni przegrać, powinni oddać te nieruchomości, czy tam no, oddać, no, powinni je sprzedać po prostu tym, którzy by je kupili za gotówkę, powiedzmy na upuście minus 30% od nich, tak? Czy na jakiejś licytacji komunistycznej, czy na czymś takim, a nie, że tutaj doszło po prostu do wzięcia strony tych zakredytowanych. No to jest w mojej ocenie niedopuszczalne i w ogóle to, że ten program tak długo działał i jak on działał, w ogóle ja sobie liczyłem, to naprawdę byłem tak, powiem wam, zdenerwowany, jak ja liczyłem sobie pierwsze gdzieś tam pierwszą fazę działania tego programu, bo to są po prostu takie rzeczy, które nie powinny mieć miejsca. No to są rzeczy oburzające i jeszcze ja się dziwiłem w ogóle, jak te wakacje kredytowe wchodziły, że ludzie nie protestują, bo to kurde powinny być manifestacje na ulicach, że to jest takie odejście w ogóle od, wiecie, to jakbyśmy byli jakimś państwem naprawdę komunistycznym. No to są takie jakieś, dla mnie to są niezrozumiałe zachowania po prostu, tak? I takie bantustańskie opowiedzenie się po stronie, ja tutaj zauważyłem przynajmniej takie bantustańskie, że na zasadzie, że my mamy nieruchomości, my chcemy, żeby nieruchomości rosły, ceny nie mogą spadać, prawda? No i <laughs> dlatego zostały te wakacje kredytowe wprowadzone, tak? No bo jeśli by tego nie było, to te ceny by spadły. Spadłyby na 100% by spadły, bo w całej Europie ceny spadały, bo tam nie wprowadzono takich kretyńskich programów jak wakacje kredytowe. A u nas wprowadzono i przez to przez tyle lat się trzymały ceny. I dlatego właśnie teraz zaczynają się spadki cen, bo już nie ma wakacji kredytowych i po prostu zaczyna się podaż pojawiać, tak? Bo zaczynają się pojawiać osoby, które powiedzmy, mimo że przez 3 lata miały wakacje kredytowe, to nie wiem, nie nadpłaciły sobie tych kredytów, nie porobiły sobie czegoś z nimi, tylko no, myślały chyba, że znowu teraz wakacje kredytowe będą trwać wiecznie. Na pewno była taka jakaś grupa ludzi i teraz ci ludzie znowu są zaskoczeni, nie? I oni teraz biorą te chwilówki i tak dalej. No ale mam nadzieję, że tutaj już ten rząd nie będzie wchodził znowu w ten kretyński temat tych wakacji kredytowych. Mam nadzieję, że to się zakończyło raz na zawsze i tego nie będzie. No po prostu to są takie naprawdę to są takie ustawy gdzieś tam, czy takie programy, tak, które stawiają nas naprawdę w szeregu państw trzeciego świata, bo to w państwach trzeciego świata tak jakby są tacy gdzieś tam dyktatorzy, czy tacy jacyś uzurpatorzy, którzy sobie tak właśnie autorytarnie mówią, że na przykład, bo oni inwestują w nieruchomości, że nieruchomości będą sobie rosły, tak? A w normalnym świecie jest wolny rynek. W normalnym świecie jest wolny rynek i zobaczcie, jak u nas się często mówi, że nie wiem, w Holandii, czy w Szwecji, czy gdzieś tam, że jest mniej wolnego rynku niż w Polsce, ale tam nikt wakacji kredytowych nie wprowadzał. To u nas wprowadzał wakacje kredytowe. No tak jak jest z tym wolnym rynkiem, że i najlepsze, że nikt nie protestował prawie. Ja tego nie pojmuję. Ja tego nie pojmuję, jak można było w ogóle dopuścić do takiego programu, że on działał przez tyle lat, przez tyle lat trzymał ceny nieruchomości. Naprawdę, no to jest coś przerażającego. I naprawdę należy też pomyśleć, moim zdaniem, tak już na przyszłość, o jakiejś penalizacji dla polityków, którzy będą wprowadzali takie kretyńskie po prostu nierynkowe programy. To moim zdaniem to powinny być po prostu Powinna powstać jakaś ustawa, że po prostu jak ktoś wprowadzi jakiś kretyński, taki debilny po prostu antyrynkowy program, że dostanie, no nie wiem, z 20 lat więzienia. No to jeśli by były takie, wiecie, gdzieś tam widełki kar, powiedzmy 20-30 lat więzienia za takie rzeczy, no to oni by się bali, tak? To oni by się bali takich gdzieś tam zmian przepychać. A tak, no to widzicie, no nie ma u nas nie ma konsekwencji nigdy, prawda? Można sobie wchodzić w grę rynkową, bo mieszkanka nie mogą przecież spadać, prawda? I tak dalej. No na szczęście teraz na razie tych wakacji kredytowych nie ma, mam nadzieję, że nie powrócą. I ja tego wcale jakby nie mówię też z takiej perspektywy, zaraz mi ktoś powie, o, pewnie nie masz nieruchomości. Nie, mam nieruchomość, tylko jakby po pierwsze denerwuje mnie to, w jak ordynarny, bezczelny i taki, przepraszam za określenie, przygłupi sposób nagania się w Polsce na te nieruchomości. To jest po prostu tak ordynalne i burackie, że po prostu żygać mi się chce, jak widzę kolejnego gdzieś tam jakiegoś polityka, który mówi, jak to zaraz kolejny program wprowadzi z dopłatami, prawda, i znowu będzie pompeczka na nieruchach. Po prostu to jest tak obrzydliwe, to jest tak burackie, że nie idzie po prostu wytrzymać. Nie idzie wytrzymać. I powiem szczerze, że jak ja bym doszedł kiedykolwiek do jakiejś władzy, to nawet mi się zapala taka lampka rewanżyzmu. Że ja bym po złości nawet, powiem szczerze, po złości bym wprowadził jakiś podatek tam od któregoś mieszkania, że po prostu ci wszyscy frajerzy zapakowani w te nieruchomości się wysypali po prostu. Po złości bym wprowadził. Za to, co wy robicie i jak wy bezczelnie po prostu pompujecie te ceny nieruchomości. Bezczelnie. I w bantustański sposób. No dobra, także myślę, że będę kończył ten odcinek. Dajcie znać, co o nim sądzicie. No i cóż, trzymajcie się, do następnego, no i cześć.